Jeżeli twój przeciwnik gra jakieś standardowe ruchy, a ty po dwóch posunięciach już nie masz zielonego pojęcia, co robić, do czego dążyć, to znaczy, że masz problem z repertuarem debiutowym i ten chaos debiutowy powinieneś ogarnąć. Czyli krótko mówiąc, musisz znać debiuty. Nie mówię, żebyś zakuwał te debiuty tak jak to robi na przykład Nepo, czy Caruana, czy Duda, czy Carlsen, topowi zawodnicy, ale żebyś chociaż znał plany gry, żebyś wiedział, gdzie zazwyczaj twoje figury stoją dobrze i do czego dążyć. Więc tak, ja sobie zagram skoczek C3, zobaczymy, jak przeciwnik podejdzie do tematu. Oczywiście różne ruchy są stosowane, no i tutaj muszę powiedzieć, że albo przeciwnik wie, o co chodzi, albo totalnie nie wie, o co chodzi. Ponieważ A6 to jest ruch, który wygląda głupio, ale ma w sobie sporo jadu. Jest to debiut zyskujący na popularności wśród arcymistrzów w ostatnich dwóch latach. Ja lubię grać wymienny gambit hetmański, więc dokładnie właśnie to sobie zagram. Także wybijam na D5 i ustawię sobie po prostu gońca na F4 i mój dalszy plan to jest zagrać E3, rozwinąć gońca, rozwinąć skoczka na E2 albo na F3, zrobić roszadę i albo będę rozbijał piony rywala na skrzydle hetmańskim, albo będę swoimi pionami chciał doprowadzić do E4, żeby zająć centrum. I zobacz, partia się tutaj jeszcze na dobre nie zaczęła, a ja już wiem, co będę robił przez kolejne 10-15 posunięć. Oczywiście wszystko zależy od konkretnych ruchów przeciwnika, ale ja wiem, do czego będę dążył. No i teraz pytanie, skąd wiem, do czego będę tutaj dążył? No, jakieś dobre 15 lat temu przeczytałem sobie książkę pana Jermolińskiego, który arcymistrza, który właśnie te struktury grał przez całą swoją karierę i od tamtego momentu wiem dokładnie, o co w tym chodzi, wiem, jak się ustawiać. Więc prosta sprawa. Chcesz się nauczyć jakiegoś debiutu? Wpisz sobie nazwę tego debiutu w YouTube'a i na 100% znajdziesz jakiś fajny poradnik, najczęściej od jakiegoś arcymistrza, i obejrzyj sobie ten poradnik najlepiej kilka razy, żebyś zapamiętał, gdzie te figury ustawiać, do czego dążyć. I jeżeli w ten sposób ogarniesz swój repertuar, to momentalnie twój ranking pójdzie o 200-300 oczek w górę. Dobrze, więc przeciwnik na pewno będzie się chciał tutaj zaktywizować, w związku z tym ja jestem wredny, więc mu przeszkadzam, ustawiając hetmana na C2. I to jest już pewien szczególik, to jest już pewna finezja tej pozycji, I oczywiście jak już ogarniesz sobie te debiuty, to później grasz partię, analizujesz te partie i dzięki temu wiesz coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i w pewnym momencie to taką standardową strukturę pionową to jesteś w stanie z powodzeniem grać z zamkniętymi oczami. Dobra, więc zgodnie z tym, co powiedziałem, ja chcę ustawić gońca na D3, skoczka na E2 i będę najprawdopodobniej dążył do tego, żeby całkowicie zdominować tutaj sytuację w centrum. I to daje, zobacz, że to daje mi kolosalną przewagę nad przeciwnikiem, bo ja w tych początkowych ruchach właściwie tylko utwierdzam się, czy dana koncepcja jest dobra, czy niedobra. Ja nie muszę tutaj wymyślać od zera, tak jak to chyba robi przeciwnik, tylko ja od razu wiem, do czego dążę. I to po pierwsze ułatwia mi po prostu podejmowanie decyzji, bo będę miał więcej czasu na zegarze, a po drugie łatwiej będzie mi udowodnić, dlaczego przeciwnik zrobił jakąś głupotę. Bo jeżeli przeciwnik zagra coś niestandardowego, a ja będę wiedział, co jest tym standardem, to wtedy ten standard rozbijasz o to, co przeciwnik zagrał i zazwyczaj dzięki takiej metodzie porównania jesteś w stanie ustalić, co było głupiego z tym danym zagraniem. Natomiast tutaj przeciwnik gra naprawdę bardzo rozsądnie, nie robi tutaj nic głupiego, on chce po prostu wymienić. Mogę odejść na związanie, tak mi się wydaje. Mogę też wymienić, żeby nie tracić czasu. Jedno i drugie podejście wydaje mi się być dosyć rozsądne, więc żeby nie tracić czasu, ja sobie wymienię i rozwinę się przez skoczek F3, goniec D3. Zauważ, że zmieniłem tutaj koncepcję. Przez to, że przeciwnik dokonał tej wymiany, no to ja stwierdziłem, że F3, E4 już nie ma racji bytu, bo w momencie, kiedy przestawię piony na białe pola, to osłabię czarne pola, a nie mam czarnopolowego gońca, który mógłby te pola zabezpieczać. Więc widzisz, nie jest tak, że mam jakiś tam schemacik, nie jestem takim londoniarzem, że zakuję jakieś ustawienie i w każdej partii stawiam to samo. Patrzę, reaguję na to, co przeciwnik robi. Tego skoczka ja tak po prostu nie chcę wymienić, ponieważ po wymianie miałbym zepsutą strukturę pionową, więc się po prostu zaktywizuję. Ten skoczek będzie tutaj super aktywny, mogę w razie potrzeby jeszcze pionem go wesprzeć i zobaczymy, co przeciwnik z tym gońcem będzie chciał właściwie zrobić.
Dobra, przeciwnik mojego skoczka atakuje, więc ja zgodnie z planem gram tutaj F4, żeby tego skoczka umocnić. I znowu zaszły spore zmiany w pozycji i ja te zmiany mam na uwadze. Ten goniec ma mało miejsca, więc już tutaj jakieś H3, G4 się zastanawiam, czy nie można by zrealizować, żeby tego gońca łapać, ale druga sprawa, ja być może po raz kolejny zmienię plan i zrobię krótką roszadę, a następnie wieżą tutaj przeciwnika będę atakował. W oparciu o tak super aktywnego skoczka E5 to jest potencjał, żeby jakiś niezły atak na królewskim skonstruować. Czyli ja mam ogólny zamysł, do czego będę dążył w danym debiucie, ale no nie jest tak, że zamykam oczy i lecę schemacikiem, tylko staram się ten schemacik wzmocnić, zależnie od tego, co tam przeciwnik kombinuje. No dobra, i tutaj przeciwnik, zauważcie, dosyć długo się zastanawia. Ciekaw jestem, jak on tutaj do tematu podejdzie. Hetman E6. Przeciwnik zrobił ruch, oczywiście zawsze zadaję sobie pytanie, co chce przeciwnik i tutaj ewidentnie widzę, że on gońca chce zaktywizować, będzie chciał tutaj przejąć pole E4, najpewniej będzie skoczka na E4 chciał wtrynić, ten skoczek byłby tutaj super aktywny, więc ja przeszkadzam przeciwnikowi, robiąc swoje. Goniec D3 i tak chciałem zagrać, żeby się tutaj zaktywizować, rozwinąć, więc zabieram pole F5. I tutaj mam wrażenie, że grożę już ruchem pion F5, ponieważ jak hetman przeciwnika się odsunie, to następnie będę mógł zagrać H3 i jak goniec odejdzie, będę mógł zagrać G4, co sprawi, że ten goniec będzie w potrzasku. Muszę się dobrze zastanowić, czy ja rzeczywiście tego gońca chcę zdobywać, bo z drugiej strony, jadąc tymi pionami naprzód tak ofensywnie, to robię sobie też całe mnóstwo słabości, co będzie pewnego rodzaju problemem, biorąc pod uwagę, że mam tutaj króla w centrum, więc z tego tytułu jakieś tarapaty mogą się tutaj pojawić. No zobaczymy, jak się akcja będzie rozwijała. Przede wszystkim przeciwnik, no piłka po stronie przeciwnika, on tutaj musi jakoś zareagować, ale jeżeli przeciwnik zrobi, okej, dobra, nie ma sensu dyskusja, ale jeżeli przeciwnik zrobi roszadę, to chyba na to F5 bym się zdecydował. Nie wydaje mi się, żeby przeciwnik miał wystarczająco aktywnych figur, żeby móc mnie tutaj poatakować.
Dobra, i teraz musimy precyzyjnie policzyć warianty, bo właśnie wygląda na to, że przeciwnik zostawił sobie tego gońca w potrzasku. Gram D bije E5, przeciwnikowi wisi skoczek, więc on tym skoczkiem ucieka. Ja następnie gram H3 grożę biciem, on się odsuwa, gram G4 grożę biciem, on się odsuwa, gram F5 grożę biciem tego gońca, on bije mojego piona na E5, ja biję na G6, on bije tutaj z szachem, ja się zasłaniam hetmanem, wymiana i odbicie na H6. A nie, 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 nie. Kurczę, no będą trzy piony, tak? Przeciwnik będzie miał aż trzy piony za tego gońca, dosyć dużo, nie? Nawet nie będę miał przewagi materialnej. To rozejrzyjmy się, czy mam tutaj jakieś sprytne zagranie. Biję na E5, przeciwnik ucieka skoczkiem. Gram H3, przeciwnik ucieka gońcem. Gram G4, no przeciwnik ucieka, gram F5, przeciwnik bije. O! Wydaje mi się, że przyszło mi do głowy coś właśnie sprytnego. Mianowicie ja nie muszę tego gońca bić od razu, bo on nigdzie nie ucieka. Więc mogę zabezpieczyć swojego króla. O! Widzicie, policzyłem jakiś wariant, coś mi tam nie pasowało, no to się rozejrzałem, czy nie ma czegoś mądrzejszego w tej koncepcji, która przyszła mi do głowy. No i coś takiego mądrzejszego znalazłem, więc jeżeli zdobywam tutaj figurę, nie widzę realnej kontry ze strony rywala, no to mnie taki obrót spraw w zupełności satysfakcjonuje. I teraz lecimy zgodnie z planem. Posunięcie H3. Oczywiście tutaj odchodzić nie może, bo od razu bijemy na F5, odchodzi na H5, tak jak liczyliśmy. Gram tutaj G4, przeciwnik odchodzi na G6, gram F5 i ten goniec zostaje całkowicie zamknięty. I pewnym właśnie mankamentem było to, że tam, kurczę, dużo pionów musiałem oddawać, nie? Bo aż 3, więc udało mi się znaleźć sposób, żeby oddać zaledwie 2. No niby jeden pionek różnicy, ale w wielu przypadkach to dużo, dużo zmienia. Dobra, przeciwnik wybił, to oczywiście czegoś takiego się nie boję. To jest po prostu figura więcej. Dwa piony nie, znaczy, dobra, bo chciałem powiedzieć, że dwa piony nie rekompensują figury. To oczywiście zależy od konkretnego układu. Czasami układ jest taki, że dwa piony rekompensują, ale to rzadko się zdarza.
Kiedy piony mogą zrekompensować figury? Kiedy są wysoko ustawione. Gdyby te piony zamiast stać G7, H7 stały tutaj, no to jasne, to już te piony to byłaby połowa hetmana, tak? Gdyby one były tak blisko pola przemiany. Ale tutaj nie ma takiej możliwości, że te piony do pola przemiany zbliżą się, no chyba że odwalę coś głupiego. Dobra, więc na pewno nie chcę, żeby przeciwnik mi tutaj króla w ten czy inny sposób atakował, więc zaszantażuję przeciwnika wymianą hetmanów. Kiedy mamy przewagę materialną, to możemy sobie na zdecydowanie więcej pozwolić, ponieważ praktycznie każda końcówka, kiedy się ma figurę więcej, no to będzie łatwa wygrana, co nie? Tutaj akurat przeciwnik z własnej woli na wymianę się zgodził, więc jeszcze lepiej dla nas. I w ogóle to jest dosyć zabawne, że te linie to będą dodatkowo dla nas superowe do atakowania wieżami. Dobra, gońcem sobie grzecznie odchodzę, żaden problem. I następnie wieża ląduje na G1. Prawdopodobnie popełniłem błąd, bo mogłem policzyć, czy tam przypadkiem nie można zbić na H7. Prawdopodobnie nie można, ale policzyć zdecydowanie powinienem. Dobra, więc zgodnie z planem się tutaj aktywizujemy i zobaczymy, co przeciwnik tutaj będzie chciał nam zrobić. Dobra, G6, czyli przeciwnik po prostu nie chce stracić materiału. No to w takim razie chyba standardzik wieża H6. Zauważcie, że tym ruchem blokuję tego piona na H7 i następnie przestawiam drugą wieżę i ta słabość zostanie ukąszona. Jeszcze w międzyczasie sobie policzyłem, że D4 nie jest groźne, ponieważ właśnie wybijam i jak przeciwnik zbije, to po prostu podchodzę królem, piona mam tutaj zabezpieczonego, ta wieża nie ma żadnego pola dostępu, nie ma gdzie się zaktywizować, więc po prostu nie mam na co narzekać. I to jest właśnie przewaga figury. Kontroluje więcej pól, a co za tym idzie, figury przeciwnika nie bardzo mają jak mi zagrozić. Więc wypatrzyłem w obozie przeciwnika słabość, więc punkt pierwszy. Skupiam się nad tym, żeby ta słabość nigdzie nie uciekła, to znaczy, żeby przeciwnik nie zagrał H5, no i później tego piona będę chciał oczywiście atakować. I tutaj przeciwnik będzie miał duże problemy, żeby jakoś żeby jakoś bronić, więc chyba końcówka jest po prostu kompletnie przegrana. To zanosi się, że wbijemy 1400 rankingu na chess.comie. Nie wiem, ile odcinków mi się zeszło. W sumie w międzyczasie, jak przeciwnik myśli, to mógłbym zobaczyć. Odcinków 9 wygląda na to, czyli zobaczcie, nawet zawodnik na poziomie IM-a potrzebuje aż 9 odcinków, żeby 9 partii, żeby z 1300 wjechać na 1400. No więc też szachy szybkie naprawdę mają ogromną wartość. Więcej jest tego czasu, żeby pokombinować. Te partie są zdecydowanie bardziej wartościowe. Okej, zostało tutaj zagrane skoczek E6. No, przeciwnik popełnił błąd natury taktycznej, ale pozycja i tak już była kiepska. Mogłem grać tutaj skoczek E4, żeby piona F4 nie stracić, ale jednocześnie ten skoczek gdzieś tam kiedyś chciałby wkraczać do ataku. Natomiast mogę zagrać F5. I problem po stronie przeciwnika jest taki, że jak on zbije na F5, a zbić musi, bo inaczej straci skoczka, to wtedy mogę zlikwidować piona z E6 i zbić na D4 i wtedy już będę miał dwie figury więcej. Czyli tutaj taktyka się kłania i taktyka jest istotna na każdym poziomie. Niezależnie od tego, jaki masz ranking, czy masz 800 elo, czy masz 1800 elo, czy masz 2800 elo, zadania taktyczne zawsze trzeba robić, żeby tego typu kombinacje szybko wypatrywać. Więc tutaj mamy klasyczny motyw usunięcia obrońcy, likwidacja tego skoczka, żeby zdobyć tę wieżę z D4 i tutaj czarny po prostu się sypie. Dobra, on zbił, znaczy on dał szacha, ale to nie ma znaczenia, no bo jeżeli mi zbije tego skoczka, to ja wieżą ucieknę. A w takiej sytuacji, dobra, no do wyboru do koloru, więc nie będę się tutaj jakoś specjalnie rozglądał. Mam dwie lekkie figury więcej, także przeciwnik nie ma żadnych argumentów i rzeczywiście się poddał. Dobrze, więc po partii odpalamy analizę. Musimy się dowiedzieć, co poszło dobrze, co poszło niedobrze. Moja dokładność 95,3, dokładność przeciwnika 85,2. Więc tak, początek był książkowy.
Więc patrzcie, w praktyce tezy, które stawiam, się potwierdzają. Zawodnik blisko 1600 rankingu i faktycznie debiut już znał. Więc widzimy, że zawodnicy na tym poziomie rzeczywiście zaczynają już te debiuty sobie ogarniać, więc to jest nauka dla Ciebie, żeby rzeczywiście zwrócić na to uwagę. I tutaj, gdyby zagrał G6, to jeszcze jego pozycja pozostawała grywalna, ponieważ wtedy tego gońca miał gdzie wycofać i można grać dalej. No ale bijąc na E5, to po prostu stracił materiał i tutaj jego sytuacja się skomplikowała. Dobra, to chyba zagraliśmy po prostu... A, o czym tutaj mówiłem? Mówiłem wcześniej o wariancie tym, że tutaj bicie na G6, bicie na E3, coś takiego i finalnie czarny odbija na G6. I ta koncepcja mi się tutaj niezbyt podobała, bo po prostu dużo pionów czarny zgarniał za tę figurę, więc stwierdziłem finalnie, że po biciu na E5 po prostu zrobię sobie długą roszadę, żeby tego króla schować, bo ten goniec nigdzie nie ucieka. Ale co ciekawe, też hetman F2 albo hetman D2 można zagrać, żeby tego piona obronić i też ten goniec po prostu nigdzie nie ucieka. Więc przeciwnik zbił na G4. No dobra, to wreszcie jakaś czysta partia, bo do tej pory zawsze mi się zdarzały jakieś głupotki, a tutaj partia właściwie bezbłędna, także elegancko. No, co by nie mówić, 15 lat doświadczenia w tym <laughs> debiucie robi swoje. Więc pamiętaj, jeżeli chcesz grać cokolwiek, czy to chcesz grać Londona, czy Caro-Kanna, czy Sycylijską, czy cokolwiek, odpal sobie YouTube'a, znajdź jakiś wykład, jakiś film na ten temat, obejrzyj sobie kilka razy, zapadnie ci w pamięć, gdzie figury ustawiać, jakie są typowe plany gry i wtedy będzie ci się grało zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej. To jest bardzo istotna sprawa. A jeżeli chcesz się podszkolić debiutowo, to oczywiście polecam Ci moje kursy debiutowe, przede wszystkim przyspieszonego smoka. Dobra, także widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!